Pan, przepraszam bardzo. Jeszcze raz, jeszcze raz bardzo proszę o ostudzenie emocji, o ostudzenie emocji, o ostudzenie emocji. Panie pośle, bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ten fundusz, o którym mówimy, miał służyć pomocą ofiarom przestępstw. Natomiast politycy suwerennej czy Solidarnej Polski stworzyli z niego fundusz wyborczy. Ja to obserwowałem, bo byłem wójtem gminy wiejskiej. Wyglądało to w ten sposób, że przyjeżdżał poseł Solidarnej Polski, spotykał się z O S P, z K G W, mówił, że dla swoich są środki. Mogli, wtajemniczeni mogli składać wnioski, a później, później za, za pośrednictwem... Panie pośle, potem, potem w kampanię, potem w ka- Panie pośle, ja teraz przemawiam.
Panie pośle,
Gmina, gmina składała dla wybranych...
proszę bardzo. Panie pośle, panie pośle, panie pośle, czy mam, czy mam pana w, w trybie natychmiastowym wykluczyć z obrad?
Pan...
Jakim, panie, ale momencik, momencik, chwileczkę. Panie pośle Kałużny, proszę, poproszę panią o przekazanie mi. Panie pośle Kałużny, jeszcze jedna taka wycieczka pana tutaj na mównicę, poza trybem jakimkolwiek, będzie skutkowała tym, że wykluczę pana z obrad. I jeszcze raz, jeszcze raz się zwracam, jeszcze raz się zwracam do panów z tej strony, także do pana posła Woźniaka, z prośbą, po raz ostatni zwracam się z prośbą do wszystkich, do panów szczególnie, bo emocje panów bardzo ponoszą. W pewnym momencie były uzasadnione, natomiast teraz bardzo proszę o ostudzenie ich, ponieważ będę stosował regulaminowe rozstrzygnięcia. Bardzo proszę.
Tak, panie marszałku, to było tak zrobione, że, tak jak powiedziałem, pan poseł jeździł w wybrane organizacje, dostawał informacje o składaniu wniosków. Rzeczywiście pośrednikiem była gmina. Natomiast, natomiast to, co się później wydarzyło w kampanii wyborczej, panie